Siema, z tej strony Maxus, a oto kolejny film na moim kanale. Jest to kolejny unboxing, który dzisiaj dość tak powiedziałbym niecodziennie, gdyż mamy jedną paczkę z mangami, drugą paczkę z mangami, oj, trzecią paczkę z mangami i czwartą paczkę, która już poniekąd jest z mangami, poniekąd nie. Jest to paczka z Mandarake, czyli kolejna paczka z Japonii. Mówię kolejna, gdyż nagrałem już swego czasu unboxing mojej pierwszej paczki, jaką zamówiłem kiedykolwiek z Japonii, lecz nie wrzuciłem go, głównie dlatego, gdyż po prostu ja tam wygadywałem <laughs> takie głupoty, byłem tak zahypowany tym całym unboxingiem i tak dalej, że w mojej osobistej opinii nie dało się tego oglądać, więc po prostu oszczędziłem wam tego. Więc mam nadzieję, że w tym openingu zachowam się mniej więcej normalnie i będę mógł na spokojnie wrzucić ten film. Więc tak, w tamtym filmie jeszcze robiłem tak, że jak otwierałem tą paczkę, to po prostu otwierałem na wizji, żeby pokazać, jak mniej więcej ona jest spakowana i tak dalej. Lecz przy tej paczce tego nie zrobię, głównie dlatego, że nie no, w kadrze się akurat mieści, ale ta paczka zawiera w sobie rzeczy, no powiedzmy plus 18, ponad połowa z niej to są <laughs> takie rzeczy i po prostu boję się, że jak otworzę to, to będzie na samym wierzchu i będę musiał potem blurować to wszystko i tak dalej. Więc po prostu otworzę to po przycięciu, otworzę to i po prostu tak jest standardowo. Pokażę najpierw mangi, które kupiłem, tam light novelki kilka jest i potem przejdziemy właśnie do paczki tej właśnie paczki. Więc dobra, ja znikam i widzimy się za kilka sekund. Okej, jestem już z powrotem i <laughs> oh boy, bardzo dobrze, że nie otworzyłem tej paczki na wizji, gdyż centralnie pierwsze co otworzyłem, to na samej górze leżał jeden doujinshi, którego zamówiłem, który, no, przez którego <laughs> musiałbym cały ekran wyblurować. Więc dobra, zanim przejdziemy do tamtych rzeczy, ja jakoś postaram się mniej więcej pokazać, co ja kupiłem, ale <laughs> nie mogę się przestać śmiać. Przejdźmy najpierw do tych mang, które zamówiłem, żebyśmy mieli już to z głowy. Pierwsze będzie Ku Twej Wieczności, tom 5, tom 6 i tom 7. Mam tomy od 1 do 4, chyba nawet, albo nie było jeszcze w unboxingu, chyba tylko kupiłem, jak właśnie nie nagrywałem unboxingów. Nie czytałem jeszcze, czytałem poprzednią mangę tej samej autorki, czyli Kształt Twojego Głosu, bardzo mi się podobał, więc po prostu kupiłem to w ciemno. Gdyż wierzę, że raczej się nie zawiodę na tej serii. Dalej.
Mamy Prophecy, tom trzeci. Już widać, że <laughs> od tego samego mojego sprzedawcy z Allegro, gdyż jest ta nieszczęsna naklejka, które dzięki Bogu schodzą bardzo łatwo. Trzeci tom Profecji, czy już ostatni. Gdyby nie to właśnie, że u tego sprzedawcy te tomy bardzo często się pojawiają bardzo tanio, raczej nigdy był tej serii nie podniósł. Ale na 3 tomy była ok. Nie żałuję tych pieniędzy wydanych. Na pewno jest ciekawe to, jak jest kreska. Jest taka dość, powiedziałbym, nietypowa. Nie chcę sobie spoilerować, więc nie będę otwierał, ale jak na 3 tomy, jak za taką cenę, nie narzekam, że serię kupiłem. Dalej mamy Blue Heaven, tom drugi. Bardzo dawno temu kupiłem tom pierwszy i w sumie ostatnio przeczytałem, no właśnie ostatnio dopiero przeczytałem ten pierwszy tom. Był ok, stwierdziłem, tom drugi był tego właśnie sprzedawcy za 9 zł, bodajże nówki chyba chodzą po 25-20, więc no praktycznie deal życia. 3 tomy też ma, słyszałem tylko, że tom trzeci jest no o wiele gorszy w stosunku do tomów pierwszego i drugiego. Czyli coś, co ja mówię <laughs> zawsze o Doubt, też od JPF-u, że tom czwarty dla mnie nie powinien istnieć. No ale zobaczymy, jakie będą moje wrażenia po tomie drugim i po tomie trzecim, jak w końcu go kupię. Dalej. Wojniś, Wojnik, nie wiem jak to się czyta, Wojniś Hotel. Tom pierwszy. <laughs> Kupiłem ją dlatego, że ostatnio przeczytałem na skanach, no ale przeczytałem inną mangę tego autora, czyli Oddman 11 i była dziwna. Była bardzo dziwna, ale to taki styl dziwności, jeśli to tak nazwę, który ja lubię, więc stwierdziłem, że okej, Wojnich Hotel ma też tylko 3 tomy, więc spróbuję. Też boję się otworzyć, gdyż on też, ten autor ma takie dziwne momenty rysowania rzeczy plus 18, przynajmniej w Oddmanie tak było. Zobaczmy jeszcze tutaj, to jest dość bezpiecznie. Bardzo mi się podoba jego kreska, jest taka dość nietypowa. Dobra, ostatnią mangą jest Emma, tom pierwszy. Ostatnio bardzo długo poszukiwałem jakiejś takiej mangi z wątkiem romansu, czy gdzie jest romans jakby głównym właśnie wątkiem. I znalazłem Emmę u tego <laughs> właśnie sprzedawcy. Tom pierwszy. Ja historię bardzo lubię. Historia zawsze była moim ulubionym przedmiotem w szkole. Historię wiktoriańską, bo to jest chyba wiktoriański Londyn. A nie ma z tyłu opisu. Jest tu gdzieś z boku.
Też za bardzo nie ma, ale nie pamiętam już dokładnie, chyba to jest era wiktoriańskiego Londynu. Nie interesuje mnie aż tak bardzo, jak dajmy na to średniowiecze, czy jeszcze czasy przed, ale też niektóre aspekty <laughs> tych lat lubię bardzo, więc mam nadzieję, że się nie załamię, nie zawiodę przy czytaniu tej serii. 10 tomów, więc też nie jest stosunkowo dużo do zebrania, więc nawet jakby mi się miał tom pierwszy nie spodobać, to raczej wiele na tym nie stracę. Dobra, <laughs> jak widać mówię bardzo szybko, gdyż już chcę po prostu przejść do tych rzeczy z tej japońskiej paczki. Więc dobra, mangi mamy już za sobą, teraz light novelki. Są to Puste granice od Kinoko Nasu, czyli po japońsku Kara no Kyokai. Ostatnio zacząłem się bardzo mocno wkręcać w uniwersum Fate'ów. Już w sumie długo, bardzo długo w ogóle nie ruszałem tego. Czy raczej wiedziałem bardzo dużo o tej serii, ale nie <laughs> obejrzałem żadnego anime. Anime, light novelki, mangi i tak dalej, gdyż po prostu sam aspekt serii mnie zawsze kusił. Bardzo mi się podobał, a znaczy aspekt Fate'ów akurat, bo Puste granice czy Kara no Kyokai to jest alternatywne uniwersum, czy tam inne. Już <laughs> nawet nie chcę się w to zagłębiać, gdyż nie mam aż na takiej wiedzy, żeby o tym dobrze powiedzieć. W każdym bądź razie ten cały Nasuverse zacząłem zgłębiać. Sobie tam oglądam powoli te wszystkie anime. Z tego uniwersum właśnie z Kara no Kyokai kupiłem sobie light novelkę. Z Tsukihime czy tam mangę na skanlacjach. Więc powoli, ale do przodu zagłębiam się w to uniwersum. No i oczywiście gram też w Grand Ordera, ale to już swoją drogą, gdyż to za dużo czasu mi <laughs> zabiera ostatnimi czasy. Więc dobra. Mangi, light novelki z głowy. Ja to teraz pozbieram, zbiorę sobie myśli i przechodzimy do tej najważniejszej części tego unboxingu. Okej, jestem już z powrotem. Więc dobra, zacznijmy może od tych rzeczy bardziej bezpiecznych. Więc nawiązując do tego Nasuverse i Fate'ów, mamy figurkę Raidera z Fate Extra, Last Encore, z Grand Ordera, jak ktoś tam woli. Kupiłem ją, okej, tylko dlatego, że w momencie, w którym składałem ten order, właśnie był ten moment początkowy, gdzie się znowu w te Fate'y wkręcałem. Po prostu chciałem mieć jakąś figurkę z Fate'ów, a ta figurka kosztowała dosłownie 200 jenów. 200 jenów to, nie pamiętam na przelicznik, jest coś koło na 100% nawet mniej niż 10 zł. Więc to była po prostu no, <laughs> kradzież życia. Figurkę, bardzo lubię figurki z tej serii EXQ. Są to prize'ówki, czyli takie figurki no wykonane dość, nie powiedziałbym słabo, bo one są mimo wszystko też solidnie wykonane, ale z tej takiej niższej półki jakby, ale mimo wszystko bardzo lubię tą serię, już mam jedną figurkę od nich z tej serii, jest to Emilia z Re:Zero, więc cieszę się, że mogę właśnie dodać coś teraz z Fate'ów.
Więc dobra, później może jak będę miał jeszcze czas, otworzę ją, albo będzie po prostu osobny film do tego, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, ja to może odsunę na bok, bo jak to będę miał wykładać wszystko, to się nie pomieścimy. Następną figurką jest Dent z Pokemonów. Dokładnie z sezonu anime Black and White, czy tam Best Wishes. Ten sezon anime można powiedzieć, że było moim dzieciństwem, gdyż mimo że jest, no nie oszukujmy się, z wszystkich anime Pokemonów jednym z najsłabszych, to bardzo mimo wszystko go lubię, bardzo lubiłem postać Denta, czy tam Cylana po angielsku, po polsku, tak, bo w dubbingu polskim też się Cylan nazywał. Więc jak zobaczyłem tą figurkę, stwierdziłem sobie, że nie mam żadnych figurek właśnie z Pokemonów, a Pokemony też bardzo lubię, więc czemu nie? Niestety już nie pamiętam, ile on kosztował, on zdecydowanie był droższy niż Ryder, czy tam Francis Drake. Bo tam w sumie właśnie nie powiedziałem, że ta figurka z Fate'u to właśnie Ryder aka Francis Drake. Dobra, mamy figurki z głowy, teraz przejdźmy może, dobra, do kart. Też jak mówiłem, zbieram też karty Pokémon od jakiegoś czasu i zamówiłem sobie kilka, paręnaście sztuk tego kart japońskich. Mamy właśnie Biankę z piątej generacji. Kupiłem dlatego, że była tania i że <laughs> lubię tą postać. Mamy, Boże, Lycanroca formę Midnight GX-a. Excadrilla, on jest chyba holo? Czy reverse? Nie, jest holo z Black White. Chandelura, też holo z Black and White. I Kyurema EX, Kyurema chyba połączonego z Reshiramem? Nie, z Zekromem. Zekromem. Niestety widzę, że ta naklejka blokuje tą, więc może spróbuję jakoś to wyciągnąć. Już nie chcę wyciągać z tych saferów ich. Ale jest. Skupiłem właśnie sobie paręnaście kart, żeby sobie pouzupełniać binder. Głównie to były karty, które albo wyglądały fajnie, jak w wypadku tych Bianki i Reshirama, może nie Reshirama, tylko Kyurema. A tu były po prostu Pokemony, które bardzo lubię. Więc dobra, karty mamy już z głowy. Dalej przejdźmy do mang i tu się zaczną problemy, bo jeden hentai tu już jest. Ale dobra, zacznijmy od tych takich bezpieczniejszych, czyli to coś. Nie wiem, co to jest, wiem, że jest Monster Huntera. Ja Monster Huntera bardzo lubię. I było po 100 jenów niecałe, więc stwierdziłem, że czemu nie. W sumie teraz zobaczmy, co to w ogóle jest. Nawet nie wiem.
Aha, wygląda na zwykłą mangę? Zwykłą mangę, ale to chyba jest jakaś antologia, bo widzę, że style się różnią, jakieś yonkomy są. A może nie? W każdym bądź razie, jak mówiłem, Monster Huntera bardzo lubię, więc jak zobaczyłem to w dość taniej scenie, więc stwierdziłem, że czemu nie? To jest jakieś Jestem taki podekscytowany, że mi się język aż plącze. Jest to jakieś wydanie na dziesięciolecie serii, czyli to chyba było w 2014 roku wydane. Nie wiem, czy z tyłu będzie gdzieś napisane. Printed in Japan. 2015. No, czyli daleko nie byłem. Ściągnijmy to obi, bo blokuje. Jest cały ekran. Ekran, Boże, okładka, już nie wiem, co ja mówię. Dobra. I teraz wchodzimy już niestety na niebezpieczne wody. Muszę jakoś to ocenzurować, nie wiem, wezmę jakąś tekturkę może? Niestety muszę pokazać w taki <laughs> sposób, gdyż inaczej nie, no po prostu nie da rady. Jest to hentai autorstwa mojego ulubionego autora, on się nazywa Sato Kuki. Po prostu bardzo lubię jego styl, jaki on rysuje właśnie to wszystko. I ta akurat hentai jest jednym z moich ulubionych, więc nie mogłem nie mieć go fizycznie. Dobra, zobaczę, czy z tyłu też. A kurde, z tyłu też nie można pokazać. Dobra, z tyłu pokażę w taki sposób. Bardzo duże jest to wydanie w porównaniu do... Boże, gdzie ja tego Monster Huntera rzuciłem? To jest, powiedziałbym, taki standardowy format, nie wiem, wanekowy. Więc no, jest znacznie większa. Jest oczywiście też folii, żeby nie było, że się nagle otworzy i zobaczymy coś, czego YouTube nie chciałby zobaczyć, a my pewnie raczej byśmy chcieli. Ale no niestety nie da się tak. Może później podlinkuję mojego prywatnego Twittera i wrzucę tam zdjęcia, ale to też zobaczymy, czy będę chciał się w takie coś bawić. No i dobra, zostały mi doujinshi. Zacznijmy od tego, jakby powiedziałbym, bezpieczniejszego. Jest to też z Monster Huntera. Kupiłem go także tylko dlatego, że <laughs> kosztował 100 jenów. Wedle tego to jest jakiś koncept arty. Tylko też nie wiem, czy to da się jakoś otworzyć, żeby pokazać. Jak to się w ogóle otwiera?
Czy to folia jest tak założona, że to muszę zerwać całkowicie? W każdym bądź razie, dobra, nie będę się teraz tym męczył, bo to czas leci. Jest, widzimy okładkę tego. Później, tak jak mówiłem, może podlinkuję Twittera i wtedy tam będą dokładne zdjęcia tego, co tu jest. No i dobra, no i zostały dojiny już hentajowe. Więc dobra, ja muszę pomyśleć, jak to pokazać. Dobra, zacznijmy od tego. To jest też wspomniany wcześniej autor, ten sam. Jest to kolejne jego dzieło, Netorare Kanojo. Ja wiem, jak jest odbierane Netorare w ogólnym tym świecie hentajców, że to nie jest dość lubiany tak. Ja też go nie lubię, ale lubię tego autora, więc jakby 2 minus z plusem dają 0, więc i tak to kupiłem. No i dobra, zostały tylko 3. Tego niestety boję się, że nie będę mógł pokazać frontu, więc pokażę tył. Mao Friends. Jest to doujin także mojego kolejnego ulubionego twórcy, czyli Tamagoro. I tak, drugą część tego dojina, doujinshi. Dobra, to myślę, że mogę na spokojnie pokazać, bo tu nie ma nic drastycznego na okładce, tak powiedziałbym. Tył jest bezpieczny? Tył jest bezpieczny. Jest to właśnie druga część tego pierwszego dojina. Jak widzimy, są tu właśnie, jest tu, powiedziałbym, moja waifu z Pokemonów. I dalej mamy kolejny doujin, też z tą samą waifu na okładce, z Malą z Pokemonów, czy tam Mao, jeśli chodzi o japoński dubbing, czy tam wersję. Więc tak, nie <laughs> wiem po prostu, co mam jeszcze mówić, jestem po prostu przygnieciony tym wszystkim. Dobra, to by było w sumie na tyle. Pokazałem wszystko, co kupiłem. Znowu nie sądzę, żeby to był materiał najwyższych lotów, gdyż już zdaję sobie sprawę, że dużo mówiłem <laughs> głupot, po prostu nie wiedziałem, co mam mówić. Ale dobra, ten materiał na 100% już wrzucę na YouTube, już trudno, niech będzie co będzie. Jak mówiłem, możliwe, że podlinkuję mojego Twittera, tam zrobię zdjęcia i powrzucam, jak to wszystko wygląda, ale to jeszcze zobaczymy. Więc dobra, ode mnie to będzie na tyle. Żegnam się w tym jakże dziwnie wykonanym filmie. I co? Do następnego. Ja jestem Maxus. Siema.